O, siemanko, z tej strony Słomek. Jak widzicie, jak piątek to chuj początek. No i mamy panę w przyczepie. Pierwszy raz odpukać od dawien dawna.
No już pierwszy.
Zaczęliśmy akcję już od 5 lat chyba ten obornik wozimy. Pierwszy wystrzał, no widać była słaba ta opona. Strzeliła, dobrze, że na asfalcie, nie gdzieś na piachu, bo w ogóle byłby problem. Ale już mamy klucze, mamy zestaw, sprzęt, wszystko, lewarek, klocki i lecimy. O, koło mamy już założone. Oczywiście z moimi przygodami. Cały jestem w gównie, ale to nie te przygody z lewarkiem. Ten nie dał rady, nie wiem, za mało oleju.
Nie, za słaby tonaż.
Może za słaby tonaż na przyczepie jest, nie wiem ile, z 10 ton pewnie. Jest lekko przeładowana, mokry obornik.
Mokro cieknie.
Trzeba było jechać po drugi lewarek, też bawić się, wykręcać, podnosić. Ale mamy ogarnięte. Miejmy nadzieję, że będzie tyle powietrza w tej zapasówce, żeby dojechać do domu i w razie czego dopompować. Tutaj już mamy przygotowaną felgę z oponą na sztukę wprawdzie, ale będzie chodzić.
Dobra, opona jest jak nówka.
No, opona jest dobra. Od razu założyć na zapas, w razie by się tam odpukać coś zadziało. No i lecimy, zaraz dokręcam na mocno i lecimy. No, lecimy z wyrzucaniem. W sumie zaczęte było od takiego mniejszego kurnika, mniej wygodnego, a teraz wyrzucam ten najlepszy, w którym najwygodniej manewrować, bo nie ma żadnych słupów, nie ma niczego. Ładujemy mydlakiem na silkach, bezbieżnikowych oponach. Idzie sobie pośmigać bokiem, drifty porobić, jak Tokio Drift na śniegu, kurde maluchem, pod sklepem, pod Tesco. Kurczę, będzie trzeba wymienić te opony, już gadam wam, że te opony będą zmienione, że będą, no drutów nie ma, nie? Jak to mówią, drutów nie ma. A jak wyjdą druty, to będą lepiej brały te opony, jeszcze lepiej będzie. Także no, towar dobry, jak co roku o tej porze, właśnie te oborniki zawsze gdzieś tam w maju, dwa razy w sezonie jest wyrzucane po okresie lęgowym tych gęsi, gdy już tam, że tak powiem, jak mogą być spokojne, jak już się przestają nieść, tak, żeby Nie stresować w ten sposób. Jednym zestawem to dosyć wolno idzie, bo znaczy na razie tak, na razie część tylko na jeden dzień roboty, na jeden zestaw. No, mamy godzinę po 18, zostało tyle, no to ten zestaw i maksymalnie jeszcze jeden będzie na dzisiaj do wyrzucenia. No i nie warto było brudzić dwóch zestawów, dwóch ciągników. Jeszcze rano ta awaria, od której się film zaczął. No i się trochę zeszło, już pewnie byśmy kończyli. No i jednym zestawem, resztę będziemy też pewnie jednym zestawem po niedzieli wozili. Zawsze było na dwa, a dzisiaj sobie jeden człowiek, ja sobie ładuję i sam wożę. Wcześniej tata mnie chwilę zmienił. Ja byłem pryskać trochę. Troszkę je pomieszam. Fajnie, długi budynek bez supa to można zasuwać na helkę, to też można sporo naładować. Wygodniej by było mało, ale to się da. Obornik, cenna sprawa, już parę razy o tym mówiłem, nie ma co tutaj drążyć, taki miszmasz, będzie jakaś wpadka, już tam była, coś tam było. Także filozofii nie ma, że tak powiem, ładuje się i się wozi się, nie? No już po całym dniu wam powiem trochę od tego kręcenia, no mówię, 2-3 godziny przerwy było. I już by się chciało weekend zacząć, jakiegoś browarka, wieczorem wypić piwko. Chyba nic nadzwyczajnego, że sobie tam jest smak na piwko, takie weekendowe. Dosyć mokro tutaj teraz w tym oborniku, ponieważ ściany były myte, nie wiem czy konstrukcja dachu też było tutaj myte, dlatego też tyle wody wycieka, tutaj jest wszędzie pełno wody, widzicie jak cieknie z krokodyla. No dla mnie to lepiej, bo lepiej się przerobi ten obornik, nie ma tutaj w ogóle dwóch zdań, że tak nie jest. No i się naprawił wskaźnik paliwa, bo z rana jak było pełno, pokazywało, że jest ledwo rezerwa. Teraz ubyło i zaczął wskazywać dobrze, jest 3/4 zbiornika tak naprawdę. A od rana pracuje ładowarka, od samego rana, od samiuszkiego rana. Jeszcze na wieczór wróci, jeszcze dzisiaj podrzuci kupę, jak będzie jasno oczywiście, w miarę możliwości. Gdzieś tam w jednym, w tom i z powrotem, no gdzieś godzinę i 10-15 minut mi się schodzi, jak dobrze idzie obrócić z powrotem. Wow, wow, wow. O, tu można wpaść w poślizg. Hamulce nie pomogą. Teraz te nowe kurniki, gdzie budują, to <coughs> zazwyczaj są już tak wysokie, że w środku normalnie <coughs> można ładować ładowarką.
Jak słyszycie, nie pika tutaj ten czujnik przeciążeniowy. Ładuję dzisiaj, żeby, znaczy ogółem, nie tylko żeby was nie wkurzać dźwiękiem, ładuję bez tego przeciążenia. Jakoś daję radę to wyrywać, czasami rozłączy, ale jakoś to idzie faktycznie. Nie ma krzywdy. Czasami jak tak w krokodylach chwycę, no to 2,5 tony razem z wagą krokodyla będzie podniesione, bo cały czas rozłącza, przerywa hydraulikę, tak? Jakby wydatek cieczy na wszystkie tam, na elektrozawory, na sekcje. Oj, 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 tak to jest. Dobra, myślę, że chyba to tyle. Co tutaj więcej mówić? Jakieś tam 10 minut dla urozmaicenia, żeby nie było, że tylko pole wrzucam. To jakieś urozmaicenie w postaci tego oto filmu będzie. Nagram wam jeszcze coś z transportu. Dzisiaj taka pogoda piękna. Akurat w naszej części kraju, powiedzmy tutaj, no centrum, północ, nie wiem, no jak to tutaj rejon Bydgoszczy. Wszyscy ci, co mają coś do pryskania i mają sprawny sprzęt, to jadą. Po drodze też mijałem Ciapka, Valtrę, Fergusona i Teknomę samojezdną, która tam jakąś awarię załapała, ale coś tam już działał rolnik przy. W sumie no też dzisiaj pryskałem i pryskałbym cebulę, gdybym nie ładował tego obornika, no ale jak już się powie A, to trzeba powiedzieć B i trzeba robotę skończyć, bo co, zostawię rozgrzebane? Nie, nie, nie mogę zostawić rozgrzebanego i powiedzieć sorry, jutro przyjadę. Nie, jutro też nie przyjadę, bo jutro wesele, więc dzisiaj obornik, jutro sobie przygotuję ciapka z Biardzkim i będę pryskał na te chwasty tą cebulę, którą widzieliście już w jakimś filmie, że była zarośnięta, ale mówię wam, wyprowadzę ją, będą z tego ludzie. <coughs> Dobra, ZW. Biegłem do taty, żeby nagrać wam kiprowanie. Skończyłem właśnie pryskać. No to zamieniam z tatą. Tata jedzie gdzieś tam na spotkanie. I cyk, czapa leci. Uch. No jest towaru trochę. I tam jest drugi. Drugi przyczep. Może będzie się kopał, ale będzie akcja. A nie, teraz nawet mu się przyczepy nie opuszczą pewnie. Za blisko przyjechał. Aj, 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 aj. Aj, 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 już.
Mówiłem, że będzie jakaś akcja, że coś odwali. Za blisko zajechał, bo chcę, żeby się jeszcze jeden rząd gnoju zmieścił tutaj. No i teraz co? A, nie wyjedziesz. Ojojo. No, dobrze, że biegłem. Będziecie zadowoleni z materiału. <laughs> Pójdzie, pójdzie. Jeszcze z dwa razy szarpnie. Za blisko zajechał. Chciał, żeby się tutaj jeszcze jeden rządek zmieścił, żeby tam po cebuli nie jeździć. No ja, jeszcze telefon. Dobra, zaraz wam dogram, jak to się rozwinie dalej. To jest najgorsze, jak się za blisko zajedzie, ta czapa duża. Trzeba będzie pewnie odczepić zaczep i w bok wyjechać. Jak się za blisko zajeżdża, to się burty rozginają, kurde. Chciał dobrze, ale... Znaczy wyjechać wyjedzie, o, już teraz dobra, Helka. Helkę zejdzie na dół, się opuści. O, nalajcie. Teraz pójdzie, ogień. To z tyłu tak trzyma. No, koło się nie kręci, oczywiście, że tak. No nie wiem, czy tutaj się jeszcze jeden rząd zmieści, żeby jeszcze jedną przyczepę tu wysypać. I ogółem jak zawsze do wyjeżdżania, to zawsze w odwrotną stronę, tak jak mamy burtę otwartą, żeby odjeżdżać od tego gnoju. No ale tutaj no nie ma już gdzie sypać. A znowu tam czy po burakach jeździ, czy po ziemniakach, czy po cebuli dalej. No to też jest takie, trzeba wybrać mniejsze zło. Dobra, wracam za chwilę. O, zestaw załadowany. Możemy ruszać. O, jedziemy, ostatni kurs na dzisiaj, godzina już 20:10, a właściwie chyba 20, bo ten zegarek nie do końca chodzi tak jak powinien. Z przodu jedzie Oliwia ładowarką, tata przywiózł ją golfem. Ja śmigam Valtrą dużą. Mówiłem już kilkukrotnie, że do transportu to się nadaje lepiej mała Walterka.
No bo po prostu ma miękką mość, tam się jedzie, skacze jak żaba po dziurach, to nie jest zbyt wygodne, ale mówię, mała jest z opryskiwaczem, zespawana, jak to się u nas na rejonie mówi, zespawana z opryskiwaczem i tak będzie pewnie jeszcze zespawana dłuższą chwilę, no bo jednak tam cały czas jakieś opryski są wykonywane. Ta nie miała roboty, żeby ją przegonić trochę, no to mówię, dobra, to dużo będę woził. No i wprawdzie no kapkę wolniej idzie, bo po tych dziurach musisz wolno jechać. Kręgosłup dostaje bardziej, ale się leci. Tak wyglądają u nas rzepaki. Już jakieś tam niedobitki kwitną. Nie wiem, no może z 10% kwiatów już kończą kwitnienie. Jeszcze jak będę przejeżdżał koło mojego rzepaku, to wam go pokażę. Teraz wam powiem, już jak tutaj zacząłem o rzepaku, to powiem wam, że tam gdzie spaliło najbardziej, gdzie rzepak ma pół metra, właściwie jest zielony, ale reszta przestanie kwitnąć, a te miejsca spalone będą kwitły tak intensywnie, że będzie normalnie jak w pełni kwitnienia. Jeszcze nie wiadomo, co z tego się wydarzy, jakie łuszczyny się nawiążą i jak to będzie wyglądało, ale pewne jest, że będzie kwit na 100%, bo już pączki są takie nabrzmiałe. Także jeden skończy, na dobrej ziemi skończy, na piachu zacznie. Może to jakoś tam dojdzie, jeszcze nabuduje plonu. No wiadomo, każdy już potencjał miał zaprogramowany, zrzucił go. Może gdzieś tam w środku jeszcze będzie chciał go odtworzyć. No i co tutaj więcej? No nic wam więcej nie powiem. Już zmęczenie bierze. Właściwie dzisiaj od 7 na nogach, gdzieś tam rano się szczepialiśmy jeszcze, bo wczoraj do późna pryskałem buraki, od 23 chyba kończyłem. Buraki, buraczki ćwikłowe. No i się powiedzmy zeszło dosyć długo. Mówię, to szczepiamy się dzisiaj rano, a wiadomo, jeszcze ta pana awaria, no i cały dzień zleciał. To burtę ciężko od helki dźwigać, to już też ręce w dupie, jak to się mówi. No i co? I teraz kolacyjka, może jakieś piwko weekendowe. Wyspać się, bo jutro na wesele. Także mała odskocznia. No i to tyle. No tam co widzicie, po lewej sad, po prawej sad. Jest trochę tego w okolicy, tak jak warzywek nie ma, tak sadów jest, bym powiedział, nawet dosyć sporo. Dobra, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, na razie, kończymy tą śmierdzącą akcję. Dajcie jeszcze znać, czy jak będziemy wozić dalej i tata by też obsługiwał ładowarkę czy coś, czy chcecie jeszcze vloga w jego wykonaniu, tak jak to było, nie wiem, w grudniu chyba, czy kiedy to tam. No myślę, że będziecie chcieli, ale to już dajcie znać. Dam jakiś komentarz, jak złapię dużo łapek. <clears throat> Jak złapię dużo łapek w górę, to dam tacie kamerę, powiem, żeby vloga jeszcze jednego nagrał. Elo, elo, 320.